Visa, si është jeta në Shqipëri për vajzat në moshën tënde?
Wisa, jak się żyje kobietom w twoim wieku w Albanii?
Si është?
Se nuk janë të gjithë siç mund ta bëjnë disa ligjshmërinë dhe dëshirën për të punuar dhe për t'i bërë gjërat siç duan vetë, siç do një femër në këtë moshë.
Niestety nie każda dziewczyna może pracować i robić to, co chce. Najważniejsza jest rodzina.
Po ti ke
Sepse
Jakie jest twoje wykształcenie?
mbaruar studimet?
po, i kam mbaruar, kam mbaruar shkollën e lartë për edukatore, kam bërë dhe një kurs për parukeri që s'e bëra kurrë sepse u martova dhe linda fëmijët e mi, tre, kam dy çuna dhe një gocë.
Ja skończyłam liceum, zrobiłam kurs fryzjerski, ale nigdy nie pracowałam w zawodzie, bo wyszłam za mąż i urodziłam dzieci. Mamy trójkę, dwóch synów i córkę.
Si mendon Visa, kur do rrit Kataleja edhe do ta peshkosh ti në punë, Bledi do të jetë dakord që do ta vish në punë, apo jo?
Czy jak Katalea dorośnie, to będziesz chciała pracować? Czy Bledi może się na to nie zgodzić?
Po, patjetër që po, sepse vajza do jetë e rritur dhe pse ai nuk e ka këtë problem fare se ka pas.
Na pewno to zrobię. Bledi na szczęście nie ma z tym problemu.
Thjesht ka pas merakun e fëmijëve që të jenë të rritur sepse s'mund t'i lë dhe ti.
Teraz martwił się tylko, że dzieci są jeszcze za małe i nie
Po, sepse kjo është mosha.
Ky ka qenë, jo se ai nuk do.
mogą zostać same w domu.
Gjithmonë.
Po, për shembull, shoqe e tu, cila jeton këtu në Sarandë, në Shqipëri, kanë problem me burri që ai nuk ishte dakord për puna edhe thot, jo, nuk do e kesh fare kaq edhe
A czy twoje koleżanki z Sarandy pracują? Czy mężowie mogą im tego zabronić?
Po, po, sigurisht që
mbaron biseda këtu.
Tak, oczywiście.
po, ka plot raste.
Jest wiele takich przypadków.
Po pse po bën burrat ashtu?
Dlaczego mężczyźni tak się zachowują?
S'kan besim tek vetja në radhë të parë, sepse kur mendojnë që tjetri do të bëjë diçka, do të tradhtojë apo ku di unë, ka atë frikën se po ta lë të dalë në punë, diçka do ndodhi, e kupton?
Przede wszystkim nie ufają kobietom. Myślą, że będą ich zdradzać, dlatego nie chcą się zgodzić, żeby pracowały.
Po këto janë thjesht nuk janë.
Ale to są zwykłe wymówki.
One są takie nauczone tego, że mają być poniekąd uległe, bo tak są nauczone z domu. Ona ma być cicha, najlepiej skromna, ma dobrze wyglądać. Jakby publicznie nie ma opcji, że ona wejdzie w dyskusję, nie wiem, ze swoim partnerem, ze swoim mężem. Może zrobić to w domu i proszę bardzo, natomiast publicznie nie ma takiej opcji. Visa, ti ke mendje shumë të hapura, edhe ke mendje të reja, nuk është shumë vajza tradicionale, edhe kjo më pëlqen më shumë.
Wisa, jesteś dziewczyną o nowoczesnym spojrzeniu na świat.
Po si është ëndra tënde? Çfarë do të ta bësh? Për çfarë ke ëndra në jeta tënde?
Bardzo mi się to podoba.
Kjo ëndra të shumë, shumë, cila është shumë poshtë.
Powiedz, jakie masz marzenia?
Siç e thash, që kam mbaruar dhe shkollën dhe një kurs profesional për parukerin.
Tak jak mówiłam, skończyłam zarówno szkołę, jak i zawodowy kurs fryzjerski.
Por, më e rëndësishme për mua është që të bëj të hap parukerin.
Bardzo chciałabym otworzyć swój własny salon.
Ajo është ëndërr që e kam pasur gjithmonë.
A, që do të hapësh një salon edhe do të arrish atje dhe do
Po, një sallon.
Fantastycznie.
punosh atje.
Po.
Kjo është gjëra më fantastike mendoj unë.
Życzę ci powodzenia.
Të paç fat për këtë. Do na ndihmoj, do realizoj unë ëndra e tu.
Faleminderit. <laughs>
To nie jest tak, że ta Albania jest tak bardzo, bardzo do tyłu z wszystkim, bo widzę, że pomału te zmiany do nich docierają, wchodzą. No i to już są policjantki, mamy całą jedną panią, która pracuje na taksówce. I nawet okazało się ostatnio, że mamy jedną panią w szkole jazdy, w nauce jazdy samochodem. Ale no niewątpliwie są takie zawody, które gdyby one postanowiły być, to na pewno to miasto przeżyłoby duży szok.